Witam serdecznie z tej strony ZaiberX. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mechanice nietracenia przedmiotów po śmierci. Jak dobrze wiadomo, wszystko poza przedmiotami, które są oznaczone jako permanentne, stracimy po śmierci. Żeby temu zapobiec, będziemy musieli korzystać z ołtarzy właśnie takich. Wraz z progresem gry będzie ich coraz więcej i będziemy mogli sobie zapisywać określone przedmioty jako permanentne, czyli w momencie śmierci, które z nami zostaną. Jak można zaobserwować, mam 35 slotów, masę rzeczy, głównie to są na przykład w moim przypadku czarmy, jakieś bronie endgame'owe, pierścionki, które korzystam, bo po prostu nie chcę cały czas ich zdobywać na nowo. W momencie, kiedy przypiszemy dany przedmiot, na przykład ten tool, on po śmierci zostanie. Jeżeli chodzi o przedmioty jednorazowe, to zawsze będzie jedna sztuka w naszym ekwipunku po śmierci. Czyli dla przykładu zawsze będę rozpoczynał grę z jednym bandażem, z jednym plate'em do fotografii. Żeby odblokować po raz pierwszy, musimy wejść oczywiście do okultystycznej biblioteki. Tutaj spotkamy Filthy Wrench, ona się bodajże nazywa, ona pokaże nam, jak mamy to robić. No i oczywiście poprzez określone przedmioty, które będziemy musieli składać na ołtarzu, będziemy odblokowywali kolejne sloty. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.